Pamiętam najbardziej, co widzę przed oczami, to jak babcia przynosi pomidory, bo babcia miała szklarnię taką i zawsze przynosiła w takim swoim fartuszku kilka takich pomidorów dla nas i zawsze je wyciągała. Tak, te pomidory są najbardziej właśnie takie charakterystyczne dla mnie. No chyba tak, najbardziej mi utkwiły w pamięci i rzeczywiście jak patrzę na te pomidory, to zawsze, zawsze gdzieś te wspomnienia wracają. To była taka najbardziej życzliwa osoba, jaka jedna albo jedna z najbardziej życzliwych. Wiem, że nikomu by po prostu nie zrobiła krzywdy, że sama by po prostu, nie wiem, wolała coś oddać, niż żeby się komuś po prostu krzywda stała. Żałuję tego, że za mało czasu spędzałem z tą babcią, bo babcia świetnie mówiła po góralsku, mówiła czystym takim góralskim językiem. W ogóle czasami to nie można było jej zrozumieć, tylko musieliśmy się pytać o znaczenie niektórych słów. No i tego żałuję, że właśnie nie nagrywaliśmy takich rozmów, nie nagrywaliśmy na wideo albo na dyktafon. W ogóle miejsce, w którym się teraz znajduję, w sensie takim życiowym, to jak najbardziej zawdzięczam całemu charakteru odziedziczonym przez przodków, górali. Właśnie często trenerzy się śmiali ze mnie, że widać, że taka góralska krew, taki zadzior, bo no czy jak mnie coś bolało, albo jak po prostu, nie wiem, był bardzo ciężki trening, to nigdy się nie poddawałem, tylko zawsze wolałem zacisnąć zęby, nawet nic nie mówić, że coś jest nie tak, tylko dokończyć ten trening, żeby pokazać, że dam radę. No i na pewno to jest takie dziedziczone z pokolenia na pokolenie, że jednak żeby tutaj przetrwać i żeby cokolwiek zrobić, no to trzeba być, cytując klasyka, musisz być twardy.
Jak skała.
<laughs>
Musisz być twardy jak skała. A ta babcia z Nowego Targu, to właśnie jak ona wygląda, jak ją pamiętasz?
Babcia była bardzo szczupła i ona była bardzo elegancką kobietą, bardzo kulturalną, no i bardzo nas kochała. To pamiętam, że zawsze przyjmowała nas z taką radością, zawsze też przyjeżdżała do nas z uśmiechem na twarzy. Natomiast no, tą babcię, ona bardzo ciężko chorowała pod koniec i pamiętam, że już ostatni, nie wiem, czy tygodnie, czy miesiące mieszkała już z nami w domu. Natomiast to nie jest taki obraz, który ja pamiętam jej. Pamiętam ją jako właśnie taką elegancką kobietę otwierającą drzwi właśnie w swoim mieszkaniu w bloku Nowym Targu i witającą nas właśnie rosołem. Na pewno <laughs> chciałbym być dziadkiem, którego się dzieci nie będą bały. Chciałbym być takim dziadkiem, do którego wnuki chętnie by przyjeżdżały i z którym chętnie spędzałyby czas. Które ciągnęłyby go za rękę, że chodź się z nami bawić albo zrób z nami coś. A, że takim dziadkiem chciałbym być.